Witamy Was w kolejnym odcinku.
Q&A.
Pisaliście nam w komentarzach bardzo ciekawe komentarze.
Na przykład to, że nie wycięliśmy filmików, znaczy nie wycięliśmy momentów tam, gdzie powiedzieliśmy, to się wytnie. Ale jesteśmy zbyt leniwi i nie mamy programu do montowania filmów.
Bardzo przykro. Po prostu ten bursztyn to się słabo sprzedał, tak mówię.
My to...
2 złote niestety.
Tak. Potem koleś nam napisał maila, że sprzedam go za 2000 i że też mu doli.
Dobrze, w każdym razie tak, czytamy komentarze z poprzedniego filmiku. Pierwsze pytanie od niejakiego.
Nie, bo na Facebooku, znaczy na stronie Ratujmy Foki daliśmy takie pytanie, że czy chcielibyście Q&A? A jeśli tak, to piszcie w komentarzach pytania.
No i napisaliście nam kilka pytań. No i właśnie tak, czytam pierwsze pytanie. Pytanie od Zuzi ZZZ. Ile wy w ogóle macie lat? Dobrze, to pytanie kłopotliwe.
Jest dosyć kompromitujące.
Otóż mamy 16 lat.
Ja osobiście mam 17 lat, a więc proszę ketchup, tylko po prostu...
Dlaczego się ciągle myli? Ty jesteś ketchup.
A dobra.
Ja jestem musztarda. On jest majonez.
Tak, a dobra. To się... A nie, my nie chciałem. Dobra, nieważne, nie słuchajcie nas.
Słuchajcie, bo chyba po to jest ten vlog, ten Q&A.
Dobra, nie słuchajcie naszych głupich momentów. Nieważne.
Mhm. Dobra, w każdym razie drugi komentarz, drugie pytanie od niejakiego Bartka Dis. Poczekaj chwilę. O, znowu pyta o to samo. Dobra, dobra, nieważne, już mówiliśmy w sprawie naszych lat, ile mamy.
Dobra, czekaj, ja może następny przeczytam komentarz.
Okej.
Dobra, następny komentarz napisał Rudy Murzyn. Także tak, napisał: ludzie, jeżeli chcecie w ogóle zacząć na YouTube, no to dorośnijcie.
Dobra, no i tak, będzie powiem tak.
Ja nie rozumiem tego komentarza.
Posłuchaj, ja nie wiem, posłuchaj. Ty mówisz do starszych, tak?
Dobra.
Naprawdę.
Właśnie, my mamy 16, on ma 16, ja mam 17 lat. Ja wlazłem na jego kanał i on miał jeden filmik, na którym był pokaz slajdów, screenshotów z Team Fortress.
Mhm. Dokładnie.
Miał 12 dislike'ów i jeden like. Pewnie sam go zlajkowałem.
Mhm. Jest przykre, no to jest naprawdę przykre. Powinniście nas więcej lajkować. Dobra. Czytam kolejne pytanie.
Jak się poznałeś z ketchupem? Mówi niejaki... Poczekaj, ja tego nie rozczytam. Dobra. Y, U, E, N, Y, U, I, E, U, Y, U, E, N. Coś takiego w każdym razie. <clears throat> No tak. Z ketchupem poznałem się.
Od urodzenia tak naprawdę, bo jesteśmy blisko rodzina.
Już się bałem, że powiedzieć biskupami. Nie mogą tego wiedzieć, pamiętaj. Oni tego nie mogą wiedzieć. Nic nie słyszeliście. To się...
To się nie usłyszy.
Nie, tego się nie wytnie, niestety. No niestety. Ale nieważne. No, słuchaj już makabryczne odgłosy z poprzedniego pokoju. Kogoś pewnie zarzynają.
O kurczę, wiecie co, musimy iść. Dobra, koniec odcinka, pa pa.